Witam w nowym filmiku. To, co widać, widać za tym płotem, to jest domek, w którym mieszka moja córka. Ona graniczy razem z Lidlem i ja właśnie parkuję na terenie Lidla, bo przed jej domem na ulicy jest bardzo mało parkingów, a ona ma parking wykupiony w podziemiach. No, wobec tego tak, byłam u niej, a raczej pod jej domem, pod ogródkiem, zobaczyć roślinki, jakie ma w ogródku i tak chociaż z daleka troszeczkę ją i zięcia zobaczyć. No a teraz muszę się troszeczkę skoncentrować, żeby wyjechać, bo tutaj czasami jest trudno wyjechać, bo z lewej strony nic nie widać samochodu i często można, może dojść do kolizji. No ale udało się, wszystko było puste, dobrze wyjechałam. No to teraz dokończę Wam dalej. Byłam u córki, bo ona ma taką dziwną roślinkę w ogródku. Mówiła, że to jest jedna z tych, które dostała ode mnie jesienią. Pojechałam zobaczyć, bo zdjęcie, które mi przysłała, nic mi nie mówiło. No i faktycznie nadal mi ta roślinka <laughs> nic nie mówi, bo my takich roślinek w ogrodzie nie mamy. I nie wiem, skąd ona się wzięła, że ja ją dałam córce. No ale w moim ogrodzie dzieją się różne cuda i wszystko <laughs> jest możliwe. Ja mam co roku parę kwiatów, parę roślin takich, których nigdy nie kupiłam, ani jako sadzonki, ani jako nasionka, a rosną u mnie i, i kwitną. Podejrzewam, że to wszystko jest robotka, pta-, robota ptaszków. No i tak jak myślałam, to jest jedna z tych roślinek, które musiały ptaszki przynieść. Ale nic nie szkodzi. Przejechałam się, bo u mnie w domu dzisiaj na klatce schodowej coś remontują, coś robią i od samego rana była tylko wiertarka i młotki i bardzo głośno, także chociaż na godzinkę ulotniłam się z domu. Pokażę Wam Hamburg. Pokażę Wam miasto, w którym mieszkam i jestem dumna, że mieszkam tutaj w tym mieście. Jest to piękne miasto, bardzo, bardzo zielone. Tak jak już widzicie. Domów to raczej w niektórych miejscach w ogóle nie widać, bo ściany krzewów i drzew zasłaniają je od ulicy. Tak, kawałek dalej zobaczycie, będę właśnie przez takie dzielnice przejeżdżała.
W tej chwili jesteśmy na dzielnicy Rahlstedt. Będę Wam mówiła po kolei, jakie dzielnice mijamy. No więc w tej chwili jesteśmy jeszcze na dzielnicy Rahlstedt, dokładnie Stary Rahlstedt. A teraz wracam do Hamburga. Hamburg był kiedyś największy, największym miastem w Niemczech. Ale jak D D R-y połączyły się tutaj z naszymi zachodnimi Niemcami, wobec tego połączono też dwa Berliny, wschodni i zachodni. I teraz Berlin, po złączeniu tych dwóch Berlinów, Berlin jest największym miastem, a Hamburg jest drugim co do wielkości miastem w Niemczech. Mamy tutaj no, dobre ponad dwa miliony już ludzi. No, oficjalnie jest ich mniej, to znaczy się na papierkach, ale nieoficjalnie jest ich tutaj dużo, dużo więcej. Hamburg jest, tak jak już mówiłam, bardzo zielonym miastem. Ma bardzo dużo wody, bardzo dużo stawów, jezior i kanałów. Ma bardzo dużo mostów. Jeżeli zliczymy wszystkie mosty, jakie są w Wenecji, w Holandii i jeszcze jakieś państwo tutaj niedaleko, ale zapomniałam teraz które. Jeżeli te trzy państwa, w tych trzech państwach policzymy wszystkie mosty, jakie one posiadają, to będzie ich jeszcze i tak mniej niż te, które posiada Hamburg. W Hamburgu jest naprawdę bardzo dużo mostów. Hamburg ma też bardzo ładną architekturę, raczej starą architekturę. Miasto to było w okresie drugiej wojny światowej zniszczone w dziewięćdziesięciu procentach. Zostało zbombardowane i spalone przez Anglików. Wrzucali coś takiego z, z tych samolotów, co paliło wszystko. Ludzie paleni byli żywcem i to cywile. No ale nie o wojnie chcę tutaj rozmawiać. Wojny raczej nie powinniśmy zapomnieć, ale nie powinniśmy wygadywać.
Co dalej chciałabym jeszcze powiedzieć? No więc, tak jak mówiłam, Hamburg był w dziewięćdziesięciu procentach zupełnie zniszczony. Został odbudowany i właśnie większa część tych budynków została odbudowana na stary, jak to się nazywa, na stary, no tak jak wyglądało przedtem, na ten sam wzór zostały odbudowane. Nie wszystkie oczywiście, ale sporo. No a poza tym Hamburg się rozbudował, więc jest też bardzo dużo nowych, nowych budynków, nowoczesnych. Jest też dużo u nas robót na drogach. Z tego Hamburg chyba słynie. Dzisiaj ich stosunkowo mało spotykam, ale często jest tak, że jadę i nie mogę dojechać do celu, bo muszę nawracać, wjeżdżam z drugiej strony, chcę wjechać do, na, to, na, to, na tą dzielnicę i też się nie udaje, bo też ulica zamknięta, bo jakiś remont i tak muszę nieraz całe miasto objechać w koło, żeby dojechać tam, gdzie bym chciała. No co dalej? Możecie też przy okazji zaobserwować ruch, jaki jest na drogach. To znaczy się, ile jest samochodów. Nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, żebyście popatrzyli, jak się jeździ na zachodzie, dokładnie w Niemczech. Bo kultura trochę jaka, je, jaka jest na, na wschodzie, mówię tutaj już od, od Polski się zaczyna, tutaj Grecja, Turcja, no to jeżdżą oni jak, no powiedziałabym, dzikusy podług <laughs> nas. My po prostu nie potrafimy jeździć w tamtych państwach. Cię-, bardzo ciężko nam się jeździ. Tutaj mamy dużo, dużo Turków, mamy dużo Arabów, mamy dużo z Ost-Europy, ze wschodniej i oni niestety muszą się dostosować do, do naszego tempa i sposobu jazdy, bo jak nie, no to drogo to wszystko kosztuje. No ale dalej. Popatrzcie na miasto. Chwilę umilknę, nie będę Wam y, przeszkadzała, bo teraz właśnie jeszcze Wam tylko powiem, że zaraz za tym skrzyżowaniem y, opuścimy tą dzielnicę Rahlstedt i wjedziemy na dzielnicę, która nazywa się Farmsen. Farmsen jest długi, ale jest wąski, więc bardzo szybko go przejedziemy i wjedziemy wtedy na dzielnicę, na której i ja już mieszkam. No ale teraz popatrzcie sobie i tak jak mówiłam, coraz mniej będzie domków widać, bo ściany zielonych krzewów i drzew będą nam to zasłaniały. Jak nie z jednej strony ulicy, to z drugiej.
Jest bardzo dużo szkół, więc co kawałek ograniczenia są prędkości. Widzę, że będę musiała sprawić sobie nową kamerę do nagrywania z samochodu, bo ta, którą nagrywam, raczej mi się trzęsie. No ale z czasem. Na razie nie mam, no to nie mam.
No i tak pomału przejeżdżamy przez Farmsen. Za chwilę zacznie się moja dzielnica, która nazywa się Bramfeld. Bramfeld jest jedną z największych dzielnic w Hamburgu. Nie jest największą, ale jedną z największych, jedną z trzech największych. I na jego skład, w jego skład wchodzą jeszcze osiedla. Takie małe osiedla. I to, na którym ja mieszkam, jest jednym z nich. No, zaraz Wam po-, pokażę, w którym miejscu zaczyna się Bramfeld. Będzie taka biała tablica po prawej stronie. Nie u góry tak wysoko jak przystanki autobusowe, ale tak na połowie wysokości tych drzew.
No i właśnie w tym miejscu zaczęła się moja dzielnica. Tak troszeczkę z boku widzieliście, był taki biały y, szyld. No więc jesteśmy w tej chwili na Bramfeldzie. Widzicie, ile zieleni, ile drzew. Za tymi ścianami zielonymi są budynki. Chroni trochę mieszkańców od spalin, bo to raczej ruchliwa, jak widzicie, ulica. No niestety dużo jeszcze, tak jak i w samym Śródmieściu, jest takich miejsc, gdzie jest bardzo mało zieleni. Są parki, dużo parków, ale ulice raczej są gołe. Nie ma takich ścian zielonych jak tutaj. Są drzewa gdzieniegdzie, ale to nie to, co u mnie. Dlatego ja nigdy nie chciałabym mieszkać w samym centrum miasta, bo jest za brudno, za głośno. No i w ogóle. O, widać domki właśnie, o, gdzie jest mniej drzew, to zaraz się domy wyłaniają. Utrzymuję odległość, jak zauważyliście od samego początku filmu. Zatrzymuję odległość od samochodu przed nami po to, żebyście mieli lepszy widok. No i żeby lepiej mi się nagrywało. Co inne, jak gdzieś stoimy na światłach, no to wtedy muszę blisko się zatrzymać samochodów przede mną. Ale jeżeli jadę, to raczej staram się zatrzymać odległość, żeby był lepszy widok.
No i teraz na tym, za tym skrzyżowaniem, na którym ten autobus skręci w prawą stronę, zacznie się po prawej stronie, te drzewa, co widać tam, zaczyna się to moje osiedle. To moje małe osiedle, które należy do tej dzielnicy Bramfeld. Jest tutaj u mnie też bardzo zielono i mam bardzo duże jezioro, które nazywa się Bramfelder See.
Teraz na tych światłach skręcimy w prawo i zaraz za zakrętem po lewej stronie będzie taki biały budynek. To jest konsulat polski. O, właśnie widać, po lewej stronie ten budynek to jest konsulat polski. A do, moj, do mnie jedzie się prosto, przez skrzyżowanie prosto i po prawej stronie będzie wjazd do garaży podziemnych. Ja się teraz z Wami będę pomału żegnała, bo nie muszę Wam pokazywać, jak wjeżdżam do garażu i jak parkuję. Mam nadzieję, że filmik chociaż troszeczkę Wam się podobał i to chociaż z tego względu, że jest bardzo zielony. No wobec tego żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnych odcinkach, jeżeli macie ochotę oczywiście. Pa, pa!